Cześć, z tej strony Paweł Gajkowski, instalki.pl. Nagrywam właśnie przykładowy materiał wideo smartfonem Unihertz TickTock E. Mamy tutaj rozdzielczość Full HD i 30 fps. Teraz się zatrzymamy, sprawdzimy sobie, jak działa autofokus. No niestety praktycznie nie działa wcale i nie ma to znaczenia akurat, że mamy teraz taką niezbyt nieciekawą pogodę, bo generalnie ten autofokus w ogóle nie działa, nawet już testowałem w innych warunkach oświetleniowych. Tak więc szkoda. Przypomnę jeszcze raz, rejestruję materiał wideo smartfonem Unihertz TickTock E. Do recenzji odsyłam Was na serwis instalki.pl. Cześć, trzymajcie się.